Dzisiaj postaram się wam pokazać mój dzień z życia spawacza. Ale najpierw to musimy odśnieżyć furmankę. Niestety takie uroki pracy w Laponii. No i dobra, furmanka jako taka odśnieżona. Zapraszam was do oglądania. No i dobra, dotarliśmy do pracy. Jak zwykle ktoś nie domknął bramki. Idziemy się przebrać. Szybka magia kina. Jak mnie trochę zniosło, to wiatr boczny wiał. Idziemy na robotę. Idziemy do naszego kontenera roboczego. Tam mamy socjale takie, gdzie możemy sobie zjeść i tym podobne. Ale że jesteśmy leniuchy, to sobie siedzimy w naszym kontenerze roboczym. Ja i tak jestem na diecie, więc nie jem. Tam są nasze zbiorniczki. To jest nasz kontener i to jest CJ, zgadnijcie, kto go zbudował. Kontener w środku, jak to kontener, o tu są nasze leżanki, ale to, że nie jem, to nie znaczy, że nie piję kawę, więc pierwsze co trzeba napić się kawy. I czekamy na jakieś wytyczne od majstra. W sumie to wiemy, co mamy robić, ale nie ma co się wyrywać samemu. Muzyka w fińskim radiu.
Tai tahlo vastaa Reku, kyllä näin on. Mä hain tosta justiin mukaan mun rekun, joka on mun koira. Kysyn siltä saman kysymyksen. Se sanoo, että
Dobra, my pracujemy od 19, jest godzina 23 po 19. Nikt do nas nie przyszedł, więc idę sam zobaczyć, co się dzieje na robocie. Coś dla fanów ciężkich maszyn, dźwig. A to jest Digester, nasz zbiornik wysokości 67 metrów. I idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Dzisiaj kontynuacja tego, co zaczynaliśmy wczoraj. A mianowicie tutaj na tym kołnierzu musimy o tak wszystko dospawać, trzy warstwy położyć dodatkowe. No i powiem wam szczerze, że pierwsza zmiana troszeczkę dzisiaj przycisnęła. Może nie jest super ładnie, bo to starsi panowie spawają. Zresztą tu jest taki problem, że bardzo dym przeszkadza i czasem po prostu nie widać, więc można się nie wstrzelić z rączką, kurczę, z przycelowaniem. No, ale zostało nam bardzo mało roboty. Trzeba będzie oszczędzać. Dzisiaj dam wam totalnie zły przykład, jak nie spawać, w czym nie spawać, bo spawam dzisiaj, wziąłem sobie tylko tą maskę i nawet nie wziąłem nic na twarz, żadnej maseczki. Nie moja maska, powinąłem komuś, jakiemuś ziemniakowi, czy coś takiego. I dobra, mamy godzinę 23. Trzeba zabrać się powoli do roboty. Tak sobie leżę i myślę, że nie powiedziałem wam co i czym my jak spawamy. Znaczy ja spawam sobie, to jest drut 1,2, dostali duplex, bo spawamy tutaj duplex, ta blacha jest wstępnie nagrzana do 70 stopni. No i moje parametry, na jakich spawam, to jest 7,1 na 26,2, tam.
No i co? Mamy godzinę 21:20. Ja na dzisiaj skończyłem robotę, co niektórych może zdziwić. O, tak wyglądają moje bałwanki. Tutaj są inne bałwanki. Wyglądam jak szop pracz, ale to mniejsza z tym. A dlaczego już mam koniec pracy? Ano dlatego, że zostało nam do dospawania dosłownie odtąd do gdzie ja skończyłem? Dotąd. A jest nas dzisiaj 5 na zmianie, więc ja powoli udaję się do kontenera, ale będę miał dla Was jeszcze małą dygresję, zanim wrócimy. Ja już opuszczam swoje stanowisko pracy na dzisiaj, ale mam taką małą dygresję, bo bardzo często dostaję od Was pytania, komentarze, jak to się stało, że w tak krótkim czasie, od kiedy spawam, wyjeżdżam za granicę, udało mi się znaleźć tak dobrą pracę, jaką mam teraz. Dobra, niedobra, zależy dla kogo. No na pewno finansowo dobra, opłacalna. Powiem Wam szczerze, że ja trzymałem się jednej zasady. Jeżeli nie podobało mi się w pracy, to po prostu ją zmieniałem. Bardzo dużo razy słyszałem od ludzi, że jestem skoczek, że tamten, że w końcu nigdzie pracy nie znajdę. No było wręcz przeciwnie. Cały czas, praktycznie z roku na rok miałem coraz lepszą pracę, coraz lepiej wychodziło to finansowo. Więc naprawdę nie trzymajcie się, nie siedźcie w jednym miejscu, tylko po prostu jak wam się nie podoba, jak was źle traktują w pracy, to ją zmieńcie. O, a to są te zbiorniki, które budowaliśmy przez ostatnie półtorej roku. Na szczęście już mamy koniec, bo już troszeczkę mam dość tej budowy. Zobaczcie, ile śniegu napadało przez ten czas, jak byliśmy w zbiorniku. A więc ja udaję się do kontenera, na moją leżankę, położyć się w dżemkę. No i w sumie dzisiaj już nic nie będę miał wam do pokazania, więc zakończmy na tyle. A jeżeli wam się podobał taki film, to zostawcie jakiś komentarz czy coś, czy chcecie więcej czegoś takich filmów takiego typu vlogowych, to może coś się uda więcej ponagrywać. Pozdrawiam.